Witam serdecznie na stadionie FC Pum. Jest to ostatni raz, kiedy zobaczymy ten stadion. I tak pożegnalnie zagrają sobie dzisiaj ostatnie mecze w tej lidze i FC Pumy ostatni mecz w całym QBA. No właśnie, FC Pumy kontra Saint Sinners. Proszę bardzo, zobaczymy. Q był pokazany, serdeczny kumpel Laru. Kiedyś razem marzyli o tym, aby FC Pumy byli mistrzami. No, Laremu się to udało w poprzednim sezonie. Ale niestety Q nie był w tym zespole. Był w zespole, który poradził sobie troszeczkę gorzej, czyli Łowcy Panter. No i teraz jeszcze Q nie trafia trójeczki. Ogółem to jest taki totalny przegryw życiowy z tego Q. Zobaczymy. O, Q kontra Laru. Q kontra Kebron. Podanie tutaj do Titexa i znowu nietrafione. Nie wiem, co tu jest grane. Ale FC Pumy chyba mają jakąś klątwę. Proszę bardzo, Lucyfer tutaj ładnie ochronił. No i Lucyfer leci, uwaga. Podanie do Obliviona. Oblivion również zablokowany. No mamy już prawie minuta na zegarku zeszła. A mamy dalej 0 punktów. Laru zebrał. Znowu wycofanie do Dreke. Dreke bez pokrycia. Dopiero Lucyfer do niego dobiegł. Lil Wojty Dreke. Lil Wojty wbiega pod kosz. No i nie został na czas zablokowany. No i mamy pierwsze dwa punkty dla FC Pum. Zobaczymy dalej. Lucyfer wyrzuca tą piłkę. Q za 3. No i znowu Q nie trafia. Co się dzieje? Czyżby Q nie miał serca w tym ostatnim meczu FC Pum ładować im punktów? Co za pierdolony sabotażysta. Lil Wojty. Lil Wojty kontra Q. No i sobie przyszedł i podał sobie. 2 sekundy do końca, muszą rzucać. Nie trafiają. Lucyfer zbiera. Mamy już prawie połowę kwarty za sobą, a tu mamy tylko biedne 2 punkty. What the fuck? Czyżby FC Pumy straciły kompletnie manę na nabijanie punktów? Przypominam, że w poprzednim sezonie padł rekord całego sezonu, jeśli chodzi o wysoką punktację. Q, wycofanie do Lucyfera. Lucyfer tam przepycha Pumy. No i rzuca nareszcie, mamy 2-2. Połowa kwarty za nami, a my mamy jebane 2-2. To nie jest mecz piłki nożnej. What the fuck, chłopaki. Lil Wojty. Kebron, Shady, Dreke, Tajtek schroni. Kebron bez pokrycia, jednak tutaj Shady trafia 4-2.
Shady bez problemu. Q. Q też bez problemu. Dostał szybką piłkę i sobie szybko trafił. No nie ma o czym gadać. 4-4. Dreke. Shady. Shady kontra Oblivion. Laru. Kebron. Lil Wojty znowu wbiega pod kosz <laughs> i rzuca kurwa w tarczę. To było chyba podanie, bo wszystko idzie po ich myśli. Dreke. No i znowu Shady bez pokrycia. No nikt nie chce Shady'ego kryć. Wszyscy wiedzą, że to jest rap god. Oblivion patrzy z grymasem na punktację i myśli, co jest kurwa, przecież my już gramy 3 minuty, czemu jest tak nisko? <laughs> No właśnie, ja się też o to pytam. I podejrzewam, że widzowie na czacie również się zastanawiają, czemu tak jest. No zobaczmy, mamy parę zmian. Może to coś ruszy ten wynik, bo 4-6 po 3 minutach gry to jest naprawdę tragedia jakaś. Titex. Kontra Lil Wojty. Podanie do Wargi, Warga pod koszem się pięknie ustawił i trafił i dzięki temu mamy 6-6. FC Pumy wyprowadzają atak. Lil Wojty tutaj walka z Titexem. Podanie do Shady'ego. Shady. Podbiega, no i zgubił piłkę. Czasem nie odzyskał. Lucyfer biegnie sam na sam z koszem. Pięknie tutaj odjebał Jordana. Szafa aż się prawie przewróciła z ławki rezerwowych. Lil Wojty. No i Kebron pokazuje też klasę światową tutaj, że oni też potrafią. Mamy 8-8. Titex. Lucyfer. 20 sekund do końca pierwszej kwarty. Warga zasłania siusiaka, jakby stał w murze, a to nie jest piłka nożna, goddammit. Q się cieszy. Lil Wojty. Walka z Titexem, wbiega pod kosz, musiał wycofać i teraz Nathan trafia, piękne te punkciki trafia, mamy 10-10. I czasem nie trafił. A szkoda, jakby tak wpadło w ostatnich sekundach, to byłaby fajna taka przewaga psychologiczna. Niestety nie siadło. Kamera ponownie na Q. Na największego przegrywa życiowego w całym tym QBA. W każdym razie mamy tutaj parę ładnych akcji. No i zaczynamy kolejną kwartę. Kwarta numer 2. Tutaj trener coś jeszcze im tłumaczy, że mają grać na pałę.
No i piłkę rozpoczynają grę Pumy. Dreke. Laru. Laru kiwki tutaj z Silverhandem, teraz z czasem nie. No i wycofał. Lil Wojty kontra Q. Masno zastosował zasłonę, ale to nic nie dało. 3 sekundy do końca. No i Dario trafia. Nie wiadomo jakim chujem to trafił, ale trafił. Silverhand. Johnny Silverhand. Jason. Jason nie trafia. Zero celności, tylko siła na 9-9. Laru. Walka z Lucyferem. Rzuca za 3. No i nie siadło, nie siadło. Silverhand. Silverhand bardzo pięknie to zrobił. Laru. No i piękny alley-oop tutaj przez chłopaków poczyniony. Silverhand. 4 punkty przewagi, niedobrze. Jason. No i Lil Wojty zablokował te podanie. Teraz leci szybka kontra od Laru. Dreke wycofuje. Laru znowu już na linii 3 punktów. Próbuje wbiec. Podanie do Lil Wojtiego. Lil Wojty rzuca i wlatuje piękna dwójeczka. Mamy 6 punktów przewagi. Silverhand. Rozgrywa piłkę Silverhand. Uwaga, co zrobią chłopaki z Saint Sinners? Aha, po prostu rzucił w plecy Drekowi. No zajebiście. Dobra taktyka w chuj. Laru. Dario. Lobem do Lil Wojtiego. Lil Wojty tam walczy z Silverhandem. Niestety Silverhand troszeczkę za niskie progi. No i time out dla Saint Sinnersów. Stracili aż 8 punktów teraz. Zaczynali drugą kwartę na remisie i przez ponad 2 punkty nie rzucili ani jednych punktów. Tragedia dla nich, tragedia. Nie wiem, co się odjebało, ale coś tu mocno nie gra. Czy Pumy ich zgwałcą? Mam nadzieję, że nie, bo będę musiał przenieść ten odcinek na Pornhuba. W każdym razie Titex. Oblivion.
Oblivion. Titex rzuca. Nie trafia. Kebron zbiera i lecą. 50 Cent. Lil Wojty. Walczy z Silverhandem, ale tak jak mówię, za niskie progi. No i znowu trafia bez problemów. Mamy 10 punktów przewagi dla Pum. Silverhand. Oblivion pod koszem, tam jakoś coś Q. Trafia. Niestety to tylko długa dwójeczka, no ale ważne, że w końcu kurwa coś trafili. Lil Wojty się przedziera tutaj, podanie do 50 Centa. Znowu Lil Wojty. Zmyłka, zmylił Silverhanda, jego wszczepy tego nie przewidziały. Shady, Kebron. Shady. 50 Cent. Ostatnie sekundy. Marines to zebrał. No i proszę bardzo, biegnie Q. Marines na szczęście był tam, gdzie powinien być, żeby jakąś tą piłkę uratować. Znowu Marines pod koszem. Walka z Kebronem. Prawie się przewrócił, ale na szczęście uszczypnął te dwa punkty dla Saint Sinnersów. Lil Wojty, 50 Cent. Pięknie Marines to przechwycił. Piękne podanie. Silverhand bał się podbiec ze wsadem. Bał się, że nie doskoczy do tej obręczy, dlatego stanął i sobie rzucił po prostu. 4 punkty przewagi, już nie ma tragedii. No i chuj, kurwa, bombki strzelił. Laru się cieszy, dopierdolmy tym hopom. No i uwaga, ostatnie parę sekund. Czy Q trafi? Ożeż ty, kurwa, w mordę jeża. Za 3, jeszcze przy bloku. Tak pierdolnąć takie punkciki, no to widać, że... No, przegryw, kurwa, totalny, któremu się pofarciło. Szafa pobiegł gdzieś tam, patrzy jak szafa tam nagabuje ludzi do kibicowania. Lil Wojty aktualnie najlepsze statystyki. No i zobaczymy, uwaga, pozytywni, druga połowa, ladies and gentlemen, witam was serdecznie na drugiej połowie. Przypominam, jest to ostatni mecz ever grany przez FC Pumy, no i zarazem ostatni mecz Saint Sinnersów grany w tym sezonie. Oczywiście jeśli chodzi o te regularne sezony, ponieważ tam z punktacjami to dużo zespołów ma szansę na to, że będzie na równi ze zwyrolami. Zobaczymy, jak to się wszystko rozstrzygnie. Zobaczymy. No i nie wpadła piłeczka, ale tutaj jeszcze poprawiają i mamy goaltending, cokolwiek to kurwa znaczy. <clears throat> I piłka dla Saint Sinnersów. Oblivion do Titexa, Titex wyprowadza piłkę na spacer. Podanie do Marinsa. Marines, Lucyfer, Lucyfer pod koszem musiał to wycofać. <laughs> Albo po prostu popierdoliło mu się kosze i rzucał do tamtego. <laughs> Lucyfer, coś ty... Kto to zrobił? Lucyfer czy Marines, kurde? <laughs> W każdym razie dziękuję za kolejną dawkę śmiechu. Tylko wypadałoby najpierw nadrobić punkty, a dopiero potem się bawić. No ale okej, skoro Saint Sinnersi są tacy pewni siebie, to znaczy, że pewnie mają jakiś plan. Laru. Dreke. Przygrywają na trąbce, Dreke trzyma piłkę, chyba czeka na dobry moment. W końcu zerwał się, pobiegł dwa kroki, podał do Kebrona, Kebron do Dreke, Laru, Lil Wojty będzie rzucał za 3. Mają 2 sekundy do wykonania akcji. Laru rzuca w pizdu, nie dorzucił. No i proszę bardzo, no przedłużyli tą akcję za bardzo. Nie starczyło im czasu, żeby to wykończyć. 5 punktów przewagi mimo wszystko FC Pumy, więc tutaj no ciężko to będzie odrobić, ale Saint Sinnersi nad tym pieczołowicie pracują. Oblivion trafia ładną piłkę. Time out dla FC Pum. Zobaczymy, co chłopaki teraz wymyślą. Proszę bardzo, Kebronowi się chyba oberwała tam jakaś zjebka, nie wiem za co. Możliwe, że trener ogółem pomylił zawodników. Tutaj mamy tłumaczenie znowu. Oblivion coś tam się wdaje w dyskusję. Trener go chyba pytał, kiedy w końcu kurwa kupi mikrofon. A Oblivion mu odpowiadał po prostu ruszając ustami, ale bez dźwięku, udając, że niby nie ma majka. O, proszę bardzo, Pumy pięknie to zjebały. Piłeczka dla Saint Sinnersów, tak trzymać. Tak trzymać. Ale sobie sędzia podał do drugiego. No i dobra. Lucyfer do Titexa. Titex wychodzi na spacer z piłeczką. Johnny Silverhand kontra Laru. No tu jest szansa na wielką pomyłkę. Uwaga. Laru już tam sięgał po piłkę. No, przepraszam, Johnny Silverhand tam wypychany był mocno, na szczęście czasem nie trafia. Q jest zajebiście w euforycznym stanie. Laru. Pięknie Lucyfer zahamował tego alley-oopa. Teraz leci kontra od chłopaków ze Sinnersów. Lucyfer! Niestety nie trafił tego <laughs> wsadu. Kebron i teraz tak jest. Lukas, bez problemów. Lil Wojty krzyczy, patrzcie, to jest mój hop. Johnny Silverhand. Johnny Silverhand.
Johnny Silverhand. Pięknie z Oblivionem, jak on to wyskoczył, jak na sprężynach. To już wiemy, na co przewalił hajs na mikrofon. Na buty na sprężynach. Taki jump to jest coś pięknego. Wleciał piękny wsadzik i dzięki temu mamy tutaj tylko jeden punkt przewagi. Laru. Dreke. <laughs> Jak mu piłkę tam wywalili pięknie. No i teraz mają szansę na odzyskanie przewagi. Uwaga, jeśli ta akcja poleci dobrze, no to będzie dobrze. Oblivion. No niestety, Kebron to zebrał. Dreke uspokoił akcję, spokojnie, FC Pumy wyprowadzają tutaj piłeczkę. No, Silverhand biega za tym Dreke. Podanie do Kebrona, Kebron jest niebezpiecznie blisko kosza, musiał wycofać do Lukasa, przepraszam. I Lukas próbował trójeczkę tutaj dowalić, ale nie siadło. Silverhand. No, bardzo dobre podanie tutaj, co tu się podziało, kurde. Jak kurwa, trójeczka wleciała od Silverhanda. Patrzcie, jak sobie nacentrował, to było chyba jakieś ulti z jego ręki. Ciekawe, jak długi ma cooldown. Miejmy nadzieję, że nie cały sezon. Lucas. Shady. Dreke. I Laru. No niestety nie siadło. Znowu Silverhand, uwaga, on zaskakuje. On potrafi zaskoczyć bardzo pozytywnie oraz bardzo niepozytywnie. Uwaga, zobaczmy, co teraz wykombinuje. Kozłuje tą lepszą ręką, o już nie. Titex, czasem nie. Jakimś cudem lobem tutaj rzuca punkty i mamy teraz 4 punkty przewagi dla Sinnersów. Zajebiście. Laru. Laru. Wbiega, musiał jednak wycofać. Leciała trójeczka od Pum, no i nie siadło. I w ten oto sposób mamy tutaj koniec kolejnej kwarty. Titex tutaj teraz będzie pokazany przez realizatora. No, zajebisty Titex. Świetny Titex. Proszę, proszę, pa jaki Titex, okej. Dobra. <laughs> Lecimy dalej.
Mamy czwartą kwartę, 30-26. No i zobaczymy, jak to się teraz rozstrzygnie. Uwaga. Z kwarty na kwartę zmienia się przewaga. Raz był remis, potem są różne przewagi. Raz wygrywa ta drużyna, raz ta. Zobaczymy, jak się w końcu finałowo zakończy ten mecz. Kto będzie bliżej mocnych zwyroli? Dreke, Kebron, Laru pod koszem, zablokowany, Lil Wojty bez żadnych blokad, znowu nie trafia. Jason zbiera piłkę, Lucyfer leci z kontrą. Czy będzie to szybka kontra? Nie, już uspokoili akcję. Johnny Silverhand. No, coś tam próbuje, coś tam próbuje. Podanie do Obliviona. Oblivion pięknie trafia pod koszem i dzięki temu mają aż 8 punktów przewagi. Laru. Zobaczymy, czy FC Pumy mają jakiś plan na odrobienie tych strat. Shady. Drake. Lil Wojty. No i nie wpadło, ale Laru jeszcze to odzyskał. Uwaga, jeszcze mają szansę. Znowu Lil Wojty, teraz Drake. No i Titex sfaulował. Ajajaj, widać, że chyba stres tutaj troszeczkę podgryza Titexa. Ale zobaczcie, nie ma osobistych, więc nie ma tragedii. Lil Wojty. Laru. Laru pięknie zrobił Silverhanda i sobie rzucił tą piłeczkę, jak z dzieckiem. Silverhand. Lucifer. Titex bez pokrycia żadnego i pięknie sobie rzuca te punkciki. Laru. Laru postanowił, że przy Silverhandzie rzuci sobie trójeczkę, no i niestety to był błąd. Silverhand teraz wyprowadza piłkę. Podanie do Obliviona. Oblivion tam przepychanki z Shadim. No i stwierdził, że se rzuci. No i se rzucił i se zdobył punkty. Mamy 10 punktów przewagi dla Saint Sinnersów. Piękna niewiasta. Chociaż biegała jak Yeti. Laru. Laru tam wbiega pod kosz, Marines go zablokował, podanie do Kebrona i Kebron niestety bez żadnej blokady sobie rzuca. I dzięki temu mamy od razu kolejny timeout jebany w dupę. Okej, już wracamy do gry. Trener nie ma pojęcia, co się stało. Szafa. Silverhand.
Znowu Szafa. Silverhand. Piękna akcja dwójkowa, tylko że nie. Titex tutaj zablokowany, ale znowu Sinnersi dostali piłkę. Lucyfer. No, coś tam się poprzedzierał. Szafa pod koszem trafia. Ładnie, ładnie, ładnie Szafa. Lil Wojti. Przepychanki z Laru, mimo że to są zawodnicy z tego samego zespołu. Dreke nie trafia. Szafa zbiera. No i znowu Silverhand. Jakieś kurwa dziwne podanie do Obliviona. Nie wiem, jakim cudem Pumy tego nie przyjęły. No i proszę bardzo. Oblivion nabija Larego. Tutaj mamy jeszcze parę fajnych akcji, zanim chłopaki się pozbierają i podniosą piłkę. Chociaż podejrzewam, że jeszcze nie podnieśli. Dobra, oni jeszcze muszą mieć czas. To nie dało się tego czasu już włączyć, kurwa, na replayu, nie? Tylko trzeba było poczekać, aż cały replay poleci i dopiero zawołać o czas, kurwa. Czemu wygrać na czas? O chuj chodzi, jak stoimy i nic się nie dzieje, to ten czas nie mija, god damn it. Kurwa, trener chyba o tym nie wie jeszcze. Nie jest piłka nożna. Varga. Titex. Johnny Silverhand. Oblivion. No i znowu se rzucił tak po prostu na wyjebce. Coś se tam pogozłował pod nogami, a potem se rzucił. I mimo blokad poleciało. Laru. Lil Wojti. Kebron. Laru. No, ho, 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 bardzo ładna, długa dwójeczka. Titex próbuje wyjść ze swojej połowy i jakoś mu się to udało, a teraz przybiegł i se rzucił punkty i elo, do widzenia i wraca do siebie znowu. I teraz Laru szarżuje, patrzy na tą prędkość, ale musiał wycofać i Lil Wojti bez żadnego krycia nie trafia. Lucyfer daje tutaj Silverhandowi rozegrać gierkę. Proszę bardzo, Silverhand próbuje coś tam zdziałać. No, próbuje, próbuje. Nie, on nie próbuje, on trzyma piłkę po prostu na czas. To już jest koniec, pozytywni. FC Pumy zagrały taki wynik, że nawet to nie jest połowa ich wyniku z poprzedniego meczu. Brawo. Strasznie niski wynik w dzisiejszym meczu. Laru rozczarowany, patrzcie, on się tam popłakał chyba na koniec nawet. No nic, no sam bym się popłakał, mając taki ostatni mecz w karierze. No, ale trudno się mówi. Titex MVP. Proszę Państwa, gratuluję. Saint Sinnersi. No i zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Będzie mecz rozstrzygający.
Już w następnym odcinku QBA, pozytywnie. Przekonamy się tam, czy będziemy bawić się w dogrywki, czy może z wyrole postawią na swoim i rozkurwią całe QBA. Proszę bardzo, tak to wygląda. Żadnych osobistych, dlatego Pumy dzisiaj nie uszczypły tak dużo punktów. Tutaj mają aż, <laughs> o Jezu, aż 9 razy próbowali rzucić trójkę. <laughs> Ani razu nie trafili. Ojejku, jejku. No tylko jeden faul tutaj niechcąco, więc tak bardzo czysta gra dzisiaj była. Reboundy tutaj delikatnie po stronie Sinnersów. No a tutaj reszta to jest tak w miarę równo, jedynie blokady też lepsze mieli Sinnersi. No i skończyło się tak, jak się skończyło. Jeśli chodzi o punktację, to wygląda to w ten sposób. Oblivion, Q, Lucifer, Silverhand, Varga, czasem nie, Titex, Szafa, Marines, Jason, Gucio i PewDiePie nie grali. Z drugiej strony to wygląda tak, że Lil Voity, Dreke, Kebron, Laru, Slim Shady, Nathan, Dario, Lucas, Masno, 50 Cent, Piorun i Vegeta nie grali. Tak wygląda tabela na dzień dzisiejszy. No zobaczymy, czy będzie jeszcze więcej piętnastek, czy może jednak mocni z wyrole postawią na swoim. No i zostaną tutaj mistrzami świata w tym sezonie. Pozytywnie. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam na ostatni, teoretycznie finałowy mecz QBA. Widzimy się na nim. Trzymajcie się. Hej.